Co ty robisz?
Bulwy na obiad wybieram.
W naszym gospodarstwie zajmujemy się głównie produkcją ziemniaka frytkowego, czyli produkujemy innowatora.
Drugą odmianą, którą sadzimy, jest odmiana Kolomba. Obydwie te odmiany pochodzą z HZPC. U nas w gospodarstwie sadzimy około 100 hektarów ziemniaka innowatora i 30 hektarów robimy ziemniaków sadzeniaków.
Produkujemy również sadzeniaki innowatora, gdzie sprowadzamy specjalnie sadzonki z Holandii, u nas je rozmnażamy.
W naszym gospodarstwie użytkujemy dwa kombajny do ziemniaków. Jest to grimme GZ, starszy kombajn, starsza technologia. I kilka lat temu zakupiliśmy też kombajn grimme, samojezdny Varitron, który ma dużo większą wydajność.
Jestem operatorem kombajnu ziemniaczanego marki grimme. Mamy Valitrona 270. Nie jest to łatwą pracą, bo trzeba bardzo mocno pilnować na rzeczy, których praktycznie nie widać, bo jednak wszystko jest pod ziemią. Musimy bardzo uważać, żeby jak najmniej ziemniaka zgubić na polu, najlepiej, żeby nie było tego wcale. I oczywiście pilnujemy cały czas obić w ziemniaku, żeby było ich tak samo jak najmniej zrobionych przez kombajn.
Ziemniaki lubią ziemię ciepłe i dość luźne, tak? Mamy też gospodarstwo na Żuławach, ale na naszym gospodarstwie jest tam taka dosyć bardzo ciężka, dosyć chłodna ziemia, bo to jest glina. Pewnie szłoby tam zrobić ziemniaki, ale byłoby to dużo, dużo, dużo większym wyzwaniem. Trzeba by zmienić cały park maszynowy, bo troszkę w takiej ziemi inaczej się to uprawia. U nas te ziemniaki bardzo dobrze wychodzą w gospodarstwie w Głuszynie i tu w Barniewicach z powodu tego, że te ziemie są takie, jakie powinny być.
Tegoroczne plony były bardzo zróżnicowane, ponieważ tutaj jednak na Głuszynie mieliśmy, szczerze mówiąc, bardzo dużą ulewę, więc ziemniaki, chociaż że się narosło ich dużo, było trzeba bardziej uważać z ochroną. W Barniewicach tych deszczy nie było i był całkowicie inny plon, był dużo mniejszy. U nas jest dobre to, że jednak mamy gospodarstwa bardziej rozmieszczone, więc możemy i na jednym gospodarstwie napada, na drugim nie napada, ale średni plon jakoś u nas wychodzi zawsze.
Ziemniaki, które są wykopane, składujemy w przechowalniach i są przechowywane praktycznie do końca marca, połowy kwietnia. Mamy kontrakty tak zawarte, że oddajemy w kilku etapach. Oddajemy część, powiedzmy tą, która się nam nie zmieści lub jest w przechowalniach mniej przystosowanych do długiego przechowywania, oddajemy gdzieś do końca grudnia. Później część wyjeżdża od nas w lutym, a ostatnia część powiedzmy marzec, kwiecień.
Innowator u nas w tym roku obrodził średnio około 45, pewnie 50 ton z hektara, bo wiadomo, jeszcze wszystkich ziemniaków nie sprzedaliśmy, więc nie wiemy dokładnie, ile wyjdzie nam tych ton na fabryki, które sprzedamy, tak? Bo to jest jednak dla nas najważniejsze. Się plon liczy w tym, co sprzedamy, a nie to, co się praktycznie wyprodukowało, bo zawsze jest jakiś odsort, który to jednak odpadnie trochę z tego.
Ziemniaki są uprawą ogólnie dochodową. O ile się ma kontrakty i pewną cenę, to jest największy plus tego, bo mamy jakiś wyznacznik tego, ile zarobimy mniej więcej, tak? Bo w każdych innych uprawach jest problem, bo nigdy nie wiadomo będzie, po ile będzie zboże, w jakiej cenie, kiedy sprzedamy, a tu mamy wszystko określone.
To jest pewna produkcja, tak? Wiadomo, że można zarabiać lepiej na wolnym rynku, ale też są takie lata jak w tym roku, gdzie ceny na ziemniaka na wolnym rynku nie ma i raczej już nie będzie, bo ziemniaka jest bardzo dużo, dobrze obrodził. No i mamy niestety tą pandemię nieszczęsną, która blokuje nam wszystkie hotele, restauracje, a to jest jednak gałąź przemysłu, która najwięcej zużywa tego ziemniaka.